Kochani, jeśli oglądacie dzisiaj ten film, to nie jest przypadek. Twoi aniołowie stróże pracują za kulisami, aby cię tutaj poprowadzić. Chcą, abyś usłyszał specjalną wiadomość przygotowaną specjalnie dla ciebie. Ta wiadomość zawiera coś niezwykłego. Dzisiaj mam wyjątkowe przesłanie od błogosławionych posłańców, chodzi o miłość. Ta miłość jest głęboka i potężna, to rodzaj miłości, która przemienia życie. Chodzi o zaufanie, które nie zna granic. Wyobraź sobie miłość tak ogromną jak ocean, silną i nieskończoną. Wizualizuj zaufanie jako solidny most, który nie zachwieje się ani nie złamie bez względu na wszystko. To przesłanie dotyczy doświadczenia tego rodzaju miłości i zaufania. Twoje anioły są zawsze obecne, czuwają nad tobą i chcą, abyś wiedział, że nigdy nie jesteś sam. Miłość cię otacza, zaufanie jest w tobie. Uwierz w to przesłanie, pozwól, aby wypełniło twoje serce i kierowało twoimi krokami. Wyobraź sobie taką sytuację, gdzieś tam jest ktoś wyjątkowy, przeznaczony dla ciebie. Tę osobę przyciąga niesamowita siła miłości i marzenie o jasnej, szczęśliwej przyszłości, którą będziecie dzielić. Wydaje się, że to bajka, ale jest prawdziwa i dzieje się właśnie w twoim przypadku. Osoba, która wkrótce pojawi się w twoim życiu, próbowała żyć bez ciebie, ale zgadnij co? Było to dla niej bardzo trudne. Spędza bezsenne noce, czując się zagubiona bez ciebie u jej boku. Przestała nawet jeść, zamyślona, bo nie było cię, żeby dzielić te chwile. Próbował wszystkiego, żeby wyrzucić cię ze swoich myśli, starał się nie mówić o tobie ani nie myśleć o tobie, ale niezależnie od tego, co zrobił, czuł, że czegoś mu brakuje. To było jak próba zignorowania piosenki, która ciągle gra ci w głowie. Ta osoba szuka ciebie, czując przyciąganie potężnej miłości. Nie może się doczekać, żeby cię poznać i dzielić z tobą życie. Wie, że gdy będą razem, wszystko się ułoży. Na początku starała się zachować dystans, myśląc, że gdyby potrafiła strategicznie trzymać się z daleka, nie musiałaby radzić sobie z tymi uczuciami. Polegał na ignorowaniu tego i kontynuowaniu. W pewnym momencie w jego życiu wydarzyło się coś naprawdę tajemniczego, jak zapalenie się światła w ciemnym pokoju.
Uświadomił sobie, że próba kontynuowania bez ciebie była tak samo niewyobrażalna, jak próba oddychania bez powietrza. Twoja życzliwość i twoja głęboka troska stały się dla niej zaufanym przewodnikiem w jej najciemniejszych chwilach. Nagle stało się dla niej jasne, że w jej życiu istnieje ogromna pustka, przestrzeń ukształtowana tak jak ona, którą tylko ty możesz wypełnić. Uświadomiła sobie, że jej życie nie byłoby kompletne bez ciebie. Twoja miłość, świecąca i prowadząca jak latarnia morska w burzliwą noc, pokazała mu drogę powrotną do ciebie, sprawiając, że pomysł życia bez ciebie wydawał się absolutnie niemożliwy. Teraz jest gotowa, gotowa stawić czoła każdemu wyzwaniu, jakie się pojawi. Jego tęsknota za tobą jest szczera i silna. Kiedy patrzysz na swoje przeszłe działania, widzisz, jak bardzo się myliłeś, ale masz niesamowitą zdolność do nadrobienia zaległości jednym spojrzeniem. Możesz zanurzyć się w jej duszę, poznać jej serce, jej lęki, jej marzenia, tak jakby mówiła ci wszystko. Do tej pory nie zdawała sobie sprawy, jaki jesteś niezwykły. Teraz jego serce przepełnia pragnienie krzyczenia z dachów: jesteś mój, a ja jestem twój. To nie są tylko słowa, jest to potężne uczucie pochodzące z centrum twojej istoty. Jest przekonana, że ty czujesz ten sam pociąg, czekając na nią z otwartymi ramionami. Wyobraź sobie ją gotową stawić czoła każdej przeszkodzie, napędzaną silną miłością, jaką do ciebie czuje. Wyobraź sobie, że zastanawia się i widzi błędy swojej przeszłości. Ty swoim głębokim spojrzeniem możesz zobaczyć jego duszę. Znasz jej sekrety i marzenia, rozumiesz ją w sposób, w jaki nikt inny nie jest w stanie. Teraz widzi w tobie niesamowitą istotę, jaką jesteś. Jego serce jest pełne i gotowe wyznać ci miłość. Ona jest pewna, że czujesz to samo, gotowa powitać ją z otwartymi ramionami. Są gotowi rozpocząć tę niesamowitą podróż razem, zjednoczeni miłością. Błogosławieni posłańcy mówią nam, że jest to doskonały czas, aby celebrować moc miłości. Ich prawdziwa miłość przekroczyła ciemność, walczyła wbrew wszelkim przeciwnościom i teraz triumf należy do nich obojga.
Aniołowie są tutaj, gotowi obsypywać błogosławieństwami ten piękny związek, który wkrótce nastąpi. Chcą, żebyśmy wiedzieli, że miłość to nie tylko słowo, ale podróż, bitwa i obietnica połączenia dwóch serc wbrew wszelkim przeciwnościom. Wyobraź sobie, że ktoś zdaje sobie sprawę, jak pusty wydaje się świat bez twojego uśmiechu, który rozjaśnia dzień, i bez twojego głosu, który uspokaja burzę. Wędrowali, czasem zagubieni, tęskniąc za twoim światłem, ale zawsze w głębi duszy wiedząc, że to ty jesteś brakującym elementem. Miewali bezsenne noce i dni, podczas których jedzenie nie miało smaku, ponieważ nie było cię, aby dzielić te chwile. Próbowali odwrócić swoją uwagę, jej dni były pełne hałasu, ale cisza bez ciebie mówiła głośniej niż jakikolwiek dźwięk. Teraz są gotowi świętować z tobą tę miłość, odbyć podróż, bitwy i obietnice zjednoczenia swoich serc. Aniołowie patrzą, gotowi pobłogosławić wasz związek. Przypominają nam, że miłość ma moc, jest to podróż, którą warto podjąć, bitwa, którą warto stoczyć i obietnica, którą warto dotrzymać. Twoja prawdziwa miłość jest tutaj, gotowa dołączyć do ciebie w tej niesamowitej przygodzie. A ty, swoją spokojną siłą i łagodnym zrozumieniem, zawsze je przejrzałeś. Byłaś pewną ręką i delikatnym dotykiem, które prowadziły przez trudny świat. Nie potrzebowałeś słów, żeby się porozumieć, ich dusze rozmawiały ze sobą od początku. Teraz oni też to widzą. Rozumieją, że nie jesteś tylko częścią ich życia, jesteś ich życiem. Jesteśmy więc u progu czegoś genialnego. Błogosławieni posłańcy śpiewają, wszechświat dostosowuje się do tej chwili, do tego zjednoczenia. To chwila szczęścia, śmiechu wypełniającego pokój, łez radości dzielonych pomiędzy dwiema duszami, które w końcu się spotykają. To czas, aby objęci, trzymać się i nigdy nie puszczać, ponieważ to, co nadejdzie, będzie piękne, trwałe i pełne uwielbienia, z jakiego powstają historie. Przesłanie jest jasne, przygotujcie się, bo nadchodzi miłość. Jest potężny, triumfujący i należy do ciebie. Trzymajcie te słowa, niech napełnią was ciepłem i nadzieją. Twoja prawdziwa miłość, ta, która cię dopełnia, jest w drodze.
Nic już nie będzie takie samo. Podróż mogła być długa, noce mogły być samotne, ale wschodził świt, a wraz z nim nadeszła miłość tak jasna, że rozświetli każdy cień. Przytul, powitaj. To nie tylko obietnica radości, jest spełnieniem każdej szeptanej nadziei i cichej modlitwy. Wyobraź sobie, że budzisz się w nowy dzień pełen światła. To światło to miłość, na którą czekałeś. Błogosławieni posłańcy są z wami, prowadząc was oboje w swoje ramiona, gdzie zawsze mieliście być. Twoja prawdziwa miłość jest w drodze, niosąc ze sobą obietnicę nieskończonej radości i szczęścia. Wyobraź sobie, że idą w twoją stronę, a ich serca są pełne miłości i entuzjazmu. Przebyli długą drogę, ale teraz są blisko. Błogosławieni posłańcy czuwają nad wami i dbają o to, abyście się odnalezieli. Przygotuj się na przyjęcie tej miłości do swojego życia, on wszystko zmieni, wypełniając twoje dni szczęściem i noce spokojem. Miłość nadchodzi, jest silna, jasna i stworzona specjalnie dla ciebie. Obejmij to i pozwól, aby rozświetliło twoje życie. Oto, co musisz zrobić, otwórz swoje serce i przygotuj się na przyjęcie miłości i zaufania, które błogosławieni posłańcy wysyłają w twoją stronę. Wypowiedzmy razem te słowa i pozwólmy, aby wypełniły twoje serce. Jestem niesamowitym szczęściarzem, że znalazłem moją prawdziwą miłość. W tej chwili są w drodze, pełni podekscytowania naszą wspólną przyszłością. Nasza nadchodząca podróż jest pełna śmiechu, niekończąca się radość i miłość. Nasza miłość jest chroniona przed wszelką negatywnością, otoczona wiarą, zrozumieniem i głęboką więzią. Niech Bóg błogosławi nas na tej drodze i dziękuję Wam, anioły, za wzajemne prowadzenie nas. Wyobraź sobie, że te słowa odbijają się echem w Twoim sercu, napełniając je ciepłem i nadzieją. Twoja prawdziwa miłość jest w drodze i pragnie dzielić przyszłość pełną szczęścia i głębokiego związku. Zaufaj tej podróży prowadzonej przez aniołów i otwórz swoje serce na miłość, która na ciebie czeka.
To przesłanie jest delikatnym przypomnieniem. Pamiętaj, że nadchodzi miłość, która rozświetli twoje życie jak nigdy dotąd. Błogosławieni posłańcy chcą, abyście wiedzieli głośno i wyraźnie, że wasza prawdziwa miłość jest blisko, gotowa spełnić wszystkie wasze marzenia o miłości. Przygotuj się na wyruszenie w tę czarującą podróż. Wyobraź sobie, miłość jest jak promienne słońce, gotowe świecić w twoich dniach i ogrzewać twoje serce. Anioły zapewniają cię, że twoje idealne dopasowanie jest już blisko. Niosąc ze sobą radość i spełnienie przekraczające wszelkie wyobrażenia. Zachowaj czujność i uwierz w moc miłości. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boży plan dla ciebie. Twoje wsparcie znaczy wszystko, gdy wspólnie podążamy ku miłości. Dziękujemy, że jesteście z nami na każdym kroku. Aby okazać swoje wsparcie, przekaż superpodziękowanie o wartości do $20 amerykańskich i zadzwoń pod numer 111, aby odebrać tę wiadomość i dalej szerzyć miłość i pozytywność. Niech Cię Bóg błogosławi. Amen.